Dużo pracujesz, nie wyrabiasz się, nie tylko sprzedajesz, ale również egzekwujesz całą pracę consultingową wśród klientów, których pozyskujesz i zastanawiasz się, jak to zrobić dużo bardziej efektywnie i być może chcesz zatrudnić sprzedawcę. W tym wideo podzielę się z Tobą, dlaczego zrekrutowanie sprzedawcy przy określonych warunkach to nie jest dobry pomysł i może stracić Twój czas i pieniądze i jak to zmienić. Cześć, nazywam się Basia Piasek, witam Cię w moim kanale, gdzie dzielę się najlepszymi praktykami budowania biznesu, sprzedaży i produktywności. Jakiś czas temu rozmawiałam z parą, która prowadzi swoją firmę consultingową, gdzie pomagają dużym firmom w zakresie bezpieczeństwa. W dzisiejszych czasach, w dobie internetu jest to bardzo ważne. W momencie, kiedy sami pozyskiwali klienta, to nie tylko mieli ekspertyzę, wiedzę, ale również de facto w trakcie rozmowy sprzedażowej byli w stanie oprzeć na różnych doświadczeniach czy różnych wcześniejszych sytuacjach z klientami, różne historie, które wykorzystywali w rozmowach i bardzo łatwo szło im domykanie transakcji. Ale w momencie, w którym pomyśleli, dobra, mamy dużo klientów, pozyskujemy tych klientów, nie mamy czasu, nie wyrabiamy się, żeby obsługiwać, stwierdzili, że jak zrekrutują sprzedawcę, to de facto odciąży ich to z tego wysiłku pozyskiwania klienta i pozwoli im się skupić faktycznie tylko na egzekwowaniu pracy. I co się wydarzyło? Przez 6 miesięcy osoba, którą zrekrutowali, która niby miała doświadczenie i w tej branży, i kontakty, nie pozyskała żadnego klienta, kosztowała ich bardzo dużo, bo to była osoba z wieloletnim doświadczeniem, więc to kosztowało ich grupę kilkadziesiąt tysięcy, ponad 50 tysięcy takiej osoby, która żadnej sprzedaży nie przyniosła. Czas, pieniądze, no i de facto cała masa niepozyskanych klientów w czasie, w których powinni pozyskać. Więc dlaczego to się wydarzyło i w jaki sposób możesz to zmienić? Pierwszy, najważniejszy aspekt, który faktycznie wpłynął na to, że ten czas i te pieniądze zostały przepalone, to był fakt, że w momencie, kiedy rekrutowany jest sprzedawca i nie ma zdefiniowanych źródeł czy sposobów pozyskiwania klienta, taki sprzedawca zazwyczaj będzie bardzo dużo czasu poświęcał na to, żeby nie tylko poznać produkt, ale odkrywać, jak w ogóle tych klientów pozyskiwać. Więc w momencie, w którym Ty rekrutujesz takiego sprzedawcę, nigdy nie powinieneś wsadzać sprzedawcy, który nie dostaje od Ciebie wskazówek, jakimi taktykami tego klienta powinien pozyskiwać i nie dostaje praktyk, które już wcześniej zostały sprawdzone, które faktycznie działają. Jeżeli ich nie będziesz miał, to najczęściej 3-4 miesiące to będzie tylko pakowanie w pensję tej osoby z słabymi wynikami. I to może doprowadzić do frustracji, tak jak w przykładzie, o którym opisałam. W momencie, kiedy będziesz miał wcześniej sam sprawdzisz, które taktyki Ci działały, które taktyki są, czyli sposoby pozyskiwania tego klienta są czymś, co można zduplikować, zmodelować, taki sprzedawca jest w stanie również sam je wykonać, to to pozwoli jemu działać w oparciu o już sprawdzoną metodykę, która wiesz, że powinna przynieść określone wyniki. Więc źródło pozyskiwania klientów i sposoby działania są podstawą, którą powinieneś mieć wcześniej przetestowaną, zanim inwestujesz w sprzedawcę. Drugi bardzo częsty błąd, który obserwuję w momencie, kiedy patrzę na firmy konsultingowe, które tak naprawdę są oparte o pewien know-how, czyli pewne doświadczenia, zestaw dobrych praktyk, które są wykorzystywane, aby osiągnąć określony cel, czyli że masz usługę na przykład consultingową pomagającą zrekrutować ludzi, czy wdrożyć odpowiednie procesy w firmie, one są zawsze oparte na jakiejś wiedzy, którą posiadasz.
I niestety duża część firm, która nadal na rynku istnieje, nie wykorzystuje podstawowego, najważniejszego źródła pozyskiwania klientów, a mianowicie postawienia bardzo mocno na budowanie wizerunku marki osobistej, która reprezentuje firmę. Nawet jeżeli masz x osób, które na przykład będzie docelowo tą usługę świadczyło, nie tylko i wyłącznie Ty, ale budowanie marki osobistej, która na podstawie tak zwanego content marketingu daje możliwość zbudowania zaufania i relacji z klientem, zanim on trafi na Twoje usługi, zanim on zdecyduje się na skorzystanie z Ciebie, a nie z kogoś innego na rynku. Więc w momencie, kiedy chcesz zwiększyć liczbę pozyskiwanych klientów i zmniejszyć ilość czasu, którą potrzebujesz Ty zainwestować w to, aby tego klienta pozyskać, to w pierwszej kolejności to, co bym Ci mocno rekomendowała, to przede wszystkim postawić na wybranie jednego kanału, na którym zaczniesz systematycznie publikować treści, które pozwolą klientom Ciebie poznać. I dopiero w drugim kroku, kiedy masz już wybrany kanał, w którym publikujesz i zaczniesz wykorzystywać ten kanał bardzo logicznie w procesie pozyskiwania klienta, dopiero myśleć o sprzedawcy. Pierwsza ścieżka, o której bym pomyślała, to jest właśnie trzeci bardzo ważny aspekt tego, jak zacząć budować powtarzalny proces pozyskiwania klienta z wykorzystaniem po pierwsze tych, na przykład pierwszej ścieżki marketingowej, czyli pierwszego procesu, który pozwoli Ci z tych publikacji, z tych mediów społecznościowych, z tego określonego jednego kanału, gdzie publikujesz, pozyskiwać klientów. Powiedzmy na przykład, że publikujesz na LinkedInie, bo sprzedajesz do klienta biznesowego i takiego, który faktycznie w tym LinkedInie jest. To w momencie, kiedy zaczniesz publikować artykuły systematycznie, z tych artykułów w pierwszej kolejności to, co ja bym na Twoim miejscu zrobiła, to bym zaczęła generować te osoby do ścieżki, w której zapraszałabym ich na wydarzenie online'owe, podczas którego mogę podzielić się z nimi większą ilością praktyk. Oczywiście zebrałabym bazę kontaktową w momencie, kiedy bym zapraszała na to wydarzenie, że to wydarzenie nie byłoby tylko nieodpłatne, ale również potrzebowałoby, żeby osoba się zarejestrowała na nie, dzięki czemu ja mam bazę kontaktową. I podczas tego wydarzenia zaczęłabym faktycznie robić sprzedaż, ale sprzedaż wtedy nie jeden do jednego, która mnie jako konsultanta, mnie jako osoby, która jeżeli bym była tylko konsultantem tak naprawdę, albo aż konsultantem i świadczyłabym tego typu usługi, to faktycznie bym stwierdziła, że dobra, mam mało czasu, muszę tą usługę wyegzekwować, więc w ciągu tych 2 godzin czy półtorej godziny, jeżeli mogę pozyskać od razu X i klientów, to jest najbardziej efektywna metodyka. Więc od tej ścieżki zakupowej bym zaczęła. I jak zrobiłam to na przykład z jednym z naszych klientów, któremu pokazałam dokładnie ten sam proces, ona akurat konsultuje klientów indywidualnych, więc są to usługi dla klientów indywidualnych, zaczęłam wykorzystywać ten proces, będąc jednoosobową działalnością i w pierwszej kolejności postawiła na budowanie wizerunku, w drugiej kolejności z tej ścieżki zaczęła zabierać osoby na wydarzenia i na wydarzeniach zaczęła robić sprzedaż. Dzięki temu zaczęła jej rosnąć baza klientów, mogła podnieść swoje ceny. W momencie, w którym miała dużą liczbę klientów i sprzedawała od razu paczki, czyli x godzin takiej konsultacji z klientem, to w momencie, kiedy zaczęła się już nie wyrabiać z obsługą i obdzwanianiem tych osób, które kupują droższą paczkę na przykład za kilka tysięcy czy więcej, to de facto zaczęła już myśleć o zrekrutowaniu sprzedawcy. W momencie, kiedy rozmawiałyśmy, powiedziałam jej, to jest już ten moment, kiedy powinnaś myśleć o sprzedawcy. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze sama już te rozmowy prowadziłaś, więc wiesz, jak te rozmowy powinny wyglądać. Po drugie, masz powtarzalne i skalowalne źródło pozyskiwania klienta, czyli na przykład tą jedną ścieżkę jeszcze bez kolejnych ścieżek zakupowych już zaadaptowaną, więc ten sprzedawca w momencie, kiedy do Ciebie przyjdzie, to on już przejmuje tych klientów do rozmowy i domykania transakcji, co oszczędza Twój czas. Jest już jedna ze ścieżek, która faktycznie bardzo dobrze działa, jeżeli chodzi o pozyskanie klienta i możesz na podstawie tego wizerunku, który budowany jest w mediach społecznościowych, czy przynajmniej jednym kanale medium społecznościowym, wykorzystywać po to, aby systematycznie po kolei wdrażać kaskadowo kolejne ścieżki zakupowe, które dadzą Ci możliwość pozyskiwania jeszcze kolejnych klientów innymi metodami działania z wykorzystaniem ścieżek marketingowo-sprzedażowych. I dopiero wtedy to jest moment, w którym powinieneś rozważyć faktycznie zrekrutowanie sprzedawcy, bo masz już źródło, które działa, zaoszczędzasz swój czas, a nie wrzucasz sprzedawcę na głęboką wodę, gdzie uważasz, że on odkryje sam, jak działać właściwie, wyjmie z Ciebie wszystkie informacje na temat produktu, wyjmie z Ciebie wszystkie historie, które Ty już masz z swoimi klientami i następnie będzie mógł to adaptować w pozyskiwaniu klienta na zimno, co będzie bardzo żmudnym procesem, długim procesem, bardzo czasochłonnym i kosztochłonnym i Ty realnie po tych 3-4 miesiącach po zrekrutowaniu sprzedawcy bez przygotowania tak naprawdę fundamentu, żeby ta sprzedaż miała miejsce, będziesz po prostu się tylko frustrował. Więc daj mi znać w komentarzu, która z tych trzech kroków faktycznie już planujesz u siebie wykorzystać, albo może już wykorzystujesz, co faktycznie dzisiaj już robisz, jeżeli chodzi o publikację, bądź który z kanałów rozważasz, jeżeli chodzi o publikację swoich treści z punktu widzenia Twojej grupy docelowej. Ja Cię zapraszam do moich kolejnych wideo, gdzie dzielę się z Tobą najlepszymi praktykami budowania firmy w oparciu też właśnie o budowanie wizerunku marki osobistej, content marketingu, sprzedaży i produktywności. Zasubskrybuj koniecznie kanał i dołącz do kolejnych odcinków.